Hejcie kochani, z tej strony Pia. Bardzo się cieszę, że jesteście na kolejnej części wakacyjnej serii, bo jest to przedostatnia część. Ja wróciłam wczoraj w nocy do domu, bo nie było mi kilka dni, byłam właśnie u babci, u cioci i robiłam wam na Instagramie Q and A. I teraz sobie pójdziemy na mojego Instagrama, ponieważ na moim ostatnim filmie o alimentach rozdawałam dla was rozszerzenie Być Rodzicem, najlepszy pakiet, jaki istnieje w Simsach, serio. I teraz pośród komentujących ostatnie zdjęcia wylosuję jedną osobę, e, która właśnie ten pakiet dostanie, więc ja sobie teraz będę losować. Zasłaniam sobie oczy, tak, zasłaniam sobie oczy i uwaga, losuję. Losu, losu, losu. Raz, dwa, trzy. Być rodzicem zgarniasz ty. I kogo mi wylosowało? E, fanpage Paweł Zmitkrowicz. Zazdro też bym chciała. A pakiet Być Rodzicem i różne inne pakiety możecie sobie kupić na Instant Gaming, gdzie są najlepsze promocje. I teraz jest promocja minus siedemnaście procent na najnowszy dodatek Licealne Lata, który Wam polecam. Zobaczcie, ile zaoszczędzacie. Oryginalnie kosztuje sto dziewięćdziesiąt jeden, a tu kupicie za sto pięćdziesiąt sześć. Ale tak najbardziej, najbardziej na świecie to Wam polecam psy i koty oraz wiejską sielankę, bo tutaj są najlepsze promocje, minus sześćdziesiąt jeden procent i kurczę, zaoszczędzacie masę pieniędzy. Najczęściej moi widzowie robią tak, że jak dostają jakiś hajs do wydania na, e, Simsy, na urodziny czy coś, to idą sobie na Instant Gaming i zamiast jednego dodatku bądź rozszerzenia kupują dwa lub trzy i bardzo się to opłaca, więc ja Wam, kochani, polecam. A ja wprost nie mogłam się doczekać, żeby Wam pokazać nową odsłonę Tomi, która wygląda teraz w ten sposób, oraz Yubi. Obie zmieniły swój wygląd i stylówkę na bardziej ogarniętą. Yubi, idąc w ślady June, ma kolorowe włosy i, postanowi-, po-, i postanowiła i postawiła na niebieski, taki lazurowy, piękny kolorek. Może i wygląd mamy ogarnięty, ale nasz dom zupełnie nie. Zobaczcie, jak, w jakich warunkach one śpią. O nie, nasz shop ma pchły, trzeba to ogarnąć. Nasze zoo jest piękne, jest cudowne, jest wymarzone po prostu. Ale zaczęliśmy działać w kontekście zarabiania i u-, wyobraźcie sobie, że to, to jest prawdziwe dzieło sztuki, bo Tomi okazała się prawdziwą artystką i Tomi maluje nasze zwierzęta i my będziemy na każdym wybiegu sprzedawali obrazy tematyczne. Ten obraz pójdzie do wybiegu leśnego, o tam, bo tu będzie właśnie lisek i dzięki temu będziemy zarabiali na nasze zoo, żeby utrzymać te zwierzęta i w ten sposób to właśnie będzie działało. Na początku zwolnimy Mizuki, e, bo ona totalnie się nie sprawdzała w roli, e, pracownika i cały czas się no po prostu leniła. Ten Hektor mi wygląda na porządnego, takiego godnego zaufania. Tak, gratulacje, to mi właśnie ukończyła malowane, malowanie arcydzieła. To już jej drugie arcydzieło. Ile ono kosztuje? O matko, tysiąc pięćset, kurczę, super. Czuję pieniądz na sprzedaż oczywiście. Teraz zrobimy sobie obraz kury, ok?
Ja myślę, że ten kogut będzie idealny na ten obraz, że każdy by chciał takiego koguta, taki obraz koguta mieć. Jeszcze zobaczcie, jak on lśni. Obraz kurczaka jej nie wyszedł, bo kosztuje tylko dwieście simoleonów, a ja nie chcę, żeby było dużo rzeczy do sprzedania, więc e, może ja ten obraz powieszę u nas w domu, bo jest, mi się podoba, ja bym dała przynajmniej pół tysiąca. A Yubi czyści wymiociny kotów. W ogóle te koty odwalają tutaj taką manianę na tym boksie, że to jest szok. Wszystko jest w wymiocinach i w sierści. Podejście drugie do namalowania tego koguta. Może teraz po prostu zrobimy większego zooma. Boże, kocham te sarenki. Te sarenki są epickie. Psy i koty. Te zwierzęta nie są wspaniałe w Sims, także tak naprawdę wiecie, kupujcie sobie dodatek psy i koty, a możecie mieć właściwie prawie każde zwierzęta, tylko koni brakuje, serio. Polecam na Instant Gaming kupicie psy i koty za siedemdziesiąt trzy złote. Link macie w opisie. Złote jajko z możliwością wyklucia. Ej, my musimy koniecznie to jajko yy, umieścić w kurniku, żebyśmy mieli drugą złotą kurę, bo że byłoby wspaniale. Dobra, my tu gadu gadu, ale czas otworzyć zoo. Czas zrobić wielkie otwarcie, jeszcze rachunki do nas przyszły. Jeszcze nam grożą, że jak nie zapłacimy rachunków, to będzie przypał. O nie, lew atakuje jakieś dziecko. Przypał trochę. O Boże, weź sobie kup jakieś ubranie, wiesz jak ty wyglądasz? No i o to mi chodziło, że wiecie, oni przychodzą na te zakupy, ale oprócz tego sobie gadają do zwierząt i je głaszczą. Ktoś sobie gra na skrzypcach, w ogóle przyszedł do naszego zoo i gra jak super. Co robią nasi pracownicy? Gadają sami ze sobą, zamiast e, odpowiadać na pytania klientów bądź ich obsługiwać. Nie podoba mi się to. Znowu nasza rodzina będzie musiała być na maksa zaangażowana. I ja się pytam, po co my ich zatrudniamy w takim bądź razie? Znajomy powiedział, że cię nie znosi? Może naucz się robić lepsze wrażenia? Łatwo jest stracić sympatię otoczenia, a to droga bez powrotu. O co chodzi? Czemu niby? Jaki znajomy w ogóle? I te koty, które sobie siedzą i chillują na tej kanapie, to jest w ogóle... Muszę im kupić taką drugą kanapę, serio. A ty co je? Och, ej, ja wywalam tą babę, bo ona ciągle chodzi po całym y, zoo i po prostu wyzywa nasze zwierzęta. I teraz każe kotom zejść z kanapy. Sorry, ale one mogą na tej kanapie siedzieć, bo ja pozwalam. O nie, nasz szop zaatakował naszego pracownika. O fuj, ten bezdomny pies, wiecie co właśnie zjada, nie? <laughs> Kupcie ten obraz y, rzadkiego kurczaka, jest naprawdę fajny. Kupcie, będzie idealnie pasował do waszego domu. Ej, o to mi chodziło, Jezu! Ej, moje marzenie się spełniło. Polecam wam założyć własne zoo, kochani. Normalnie przychodzą i pływa... Dobra, pomijam fakt, że to jest nasz pracownik i on nie powinien w godzinach pracy pływać z wilkiem w basenie, ale zobaczcie, klienci sobie przychodzą i sobie z zwierzątkami, siedzi sobie obok szopa, nóżki sobie moczy, tam panda zjada wymiociny.
Tam pełno ludzi na wybiegu dla lwów, ktoś gra na sk- O, mamy klienta, mamy klienta! Nie, no ja zaraz ją zwolnię. Mówię wam, nasi pracownicy nie pracują. Czy napiszcie mi w komentarzach jakąś radę, co zrobić z tymi w ogóle obibokami? Dlaczego oni w ogóle nie chcą pracować, nie? O matko! Widzicie te liczby? Masakra. Trochę creepy, trochę creepy, trochę się teraz boję. Ale zobaczcie, że my sprzedaliśmy tylko cztery obiekty i rzeczywiście musimy iść w jakość, a nie w ilość, bo mało rzeczy tutaj kupują i uważam, że powinny być góra dwa obiekty na jeden wybieg, a my mamy ogólnie do sprzedania troszeczkę więcej. Jutro musimy się wykazać. Do widzenia wszystkim. Dziękujemy, że odwiedziliście nasze zoo. Do zobaczenia. Pa, pa. Zobaczcie, Jezu, jak ty wyglądasz w tych gaciach. Robuś, przepraszam cię bardzo. Masz pchły i stoisz nam na cebuli, a my będziemy zaraz jeść tą kolację z pchłami. <laughs> I musimy się udać. O nie, <laughs> o nie. Dzisiaj na kolację będzie Robuś. Musimy się udać do weterynarza, kochani, po te przekąski, nie? Bo e, mamy pandemię pcheł obecnie w zoo i bardzo dużo zwierzaków ma pchełki. E, ja ostatnio też miałam, i Lira ostatnio miała pchły, bo wzięłam ją na działkę i tam dokarmiałam e, dzikie koty, jak jeszcze były tutaj w okolicy. E, I po prostu gdzieś tam te pchły musiały być i jak ją do domu przeprowadziłam, to zauważyłam, że ma pchłę. Przy okazji pojechałam z nią do weta i dostała takie krople i dostałam taki spray i, i musiałam po prostu wszystko wyprać, nie? Te wszystkie posłania i tak dalej, jeszcze wypsikać tym sprayem koszyczek, transporter. No masakra po June, że ona jest wykończona fizycznie, bo ona cały dzień pracuje od rana do wieczora i jest z tego powodu smutna. No nie chcę nawet jeść, przestań dźgać tą zapiekankę. Wniosek jest jeden. Mamy za dużo zwierząt i za mało simów, żeby mogli się tymi zwierzętami opiekować. Pojawił się mroczny kosiarz i pewnie zabierze nam którąś z naszych kur, bo one są już mega stare i już były powiadomienia o tym, że twoja kura jest stara i zaraz umrze. Nie, nie mogę na to patrzeć, to jest dla mnie najgorszy moment w życiu, dlatego ja nie lubię mieć dużo zwierząt, bo ja się przywiązuję autentycznie do tych zwierząt. Boże, szczenięta w drodze. Kurde, krąg życia nam się właśnie zatoczył. Z kim ty masz to szczenięta? Z kim masz szczenięta, pan, panda? Boże, ja nie chcę wiedzieć, co to wyjdzie. Ja nie chcę wiedzieć, co to wyjdzie z, tego, z tej pandy. Jak ona sobie zrobiła z- pewnie dzieci z surferem albo z jakąś przybłędą, co tutaj łazi. Nie wierzę w te koty, zobaczcie. Jakie fajne, fajniutkie grubaski, jakie słodziaki, nie? To wszystko zrobiłam żawkę, ona jest bardzo chora i teraz Junior zabierze do weterynarza. No, właśnie jedziemy w Simsach do weterynarza z kotem. A zobaczcie, kto tu leży. Kiciusia. Lira, przywitaj się z widzami. Kiciusia. Dobra, musimy to zrobić taktycznie. Czyli najpierw wyleczyć, e, albo nie, zobaczymy, czy sam smakołyk nie pomoże, bo ostatnio tak było i ja nie dam się już oszukać na drogę leczenia. Weźmy na razie przysmak na poprawę zdrowia. No i jak jej minie, to wiadomo, że nie idziemy na leczenie, nie? Że to wszystko. I co? Ej, ty, chyba jej minęło, bo już nawet nie jest na czerwoną mrzawka. Ty, szczęśliwy, pomogło, dobra. Słuchaj, mrzawka, odmłodniejesz, od razu będziesz się lepiej czuła. Proszę, to jest na zdrówko. Nie pomogło.
<laughs> Kurde, chciałam zaoszczędzić. Jeszcze raz musimy tam jechać. Ej, ale on młodzona będzie. Nowe życie. Boże! Mm. <laughs> Ale jazda. To chyba nie były smakołyki na poprawę zdrowia, tylko jakieś ciężkie środki odurzające. Nie no, kurde, popsuli nam kota. Boże, on to nie jest kot już nawet. Ja nie wiem nawet, co to jest w tym momencie, ale to nie jest kot. Co jest? Dlaczego? Hejka, kochani, dzisiaj nam zeszło z tym wszystkim tak późno. Jest godzina piętnasta, a ja dopiero otwieram zoo. W ogóle jeszcze są dziewczyny nawet nieogarnięte. O, siostry już dorosły i... I wow, Weronika ma jakieś super białe włosy niespotykane. Idea... Ona ma takie same włosy jak June, ta Weronika. Jest mega podobna do June. Widać, że siostra. Ej, dobra, super. To e, zaraz je tu wprowadzimy. Dobra, ale kurde, ja muszę się ogarnąć. Jak chcę je wprowadzić, jak my mamy straszny dom? My mamy taki dom, że nasze dziecko, które adoptowaliśmy, śpi na korytarzu. Ręce połamane. Dobra, super, nic mnie dzisiaj jeszcze nie zaskoczy. Nic mnie dzisiaj już nie zaskoczy, jest pięknie. Jesteśmy dzisiaj na minus i zwalniamy y, pracowników naszych. O nie, najgorzej, nasza pracownica. Patrz, płacze June, że ją zwolniła, się poryczała. Okej. No jasne, tak, typowo. June przyszła na działeczkę pierwotną, żeby przyjąć poród pandy i yy, wilka. Jakimś cudem, jakimś cudem i wilczyca zaszła w ciążę i teraz właśnie będzie rodziła. Jej, urodził się szczeniaczek! Samiec, jak chcemy mu dać na imię? Nazwę go Pandzio, jak to chłopak. I teraz mamy, niech będzie Pandzior. O Boże, co to jest? Co to jest? Za dziwactwo! Boże! Ja nie wiem, ty, ja nie wiem, co to jest, to w ogóle do niczego nie jest podobne. Dobra, to zostawiamy tego, nie? Tak, tak chciał los, to jest Pandzio. Zostawiamy Pandzia. Ej, tysiąc pięćset zostaliśmy za taką pandę! Wow! O, dobra, teraz wilczek urodził i to samiczka. Nazwiemy ją Pełnia. A teraz mamy wilka, więc nazwałam go Księżyc i też dwójeczka. O Boże! Jezu, i to jest kurde jedyny minus tego, że trzymamy w jednej zagrodzie sarenki i wilki. Boże! <laughs> Jakie dziwne zwierzę stworzenia. Okej. A więc mamy małą sarenkę. A to jest sarenka z, z miksem. Dobra, zostawiamy sarenkę. <laughs> I nie wierzę, wilk się rozmnożył z sarną. Dwa tysiące dostaliśmy za księżyc. Wow, nieźle. Ej, super.
Przecież ile hajsu to jest, dzięki bardzo. A ja myślę, że bez kitu już nas stać. Jeszcze otworzymy sobie dzisiaj zoo i zobaczycie, jaki będzie sukces finansowy. Zaraz wam wszystko pokażę, nie mogę się doczekać. Jest, jest nasze zoo. No i dobra, teraz plan jest taki, że zbieramy hajs na remont domu, ale też na to, żeby dokończyć tą zagrodę wiejską, bo tu dosłownie nic nie ma. I specjalnie wzięłam wszystkie obrazy w jeden punkt, żeby zwiedzający dzisiaj wiedzieli, że kupując jakikolwiek z tych obrazów wspierają nasze zoo i nasz rozwój. Także nie będą czuli się zagubieni i zobaczą wszystko. Te wypieki upiekła ta pannica, bo ja mam tego moda, że dzieci mogą gotować, uczyć się umiejętności dorosłych i ona już ma szósty poziom pieczenia, moi kochani. I plus dzisiaj jest święto zbiorów, więc zarobimy sobie troszeczkę może też na święcie zbiorów. Ja myślę, że tyle się dorobimy, że starczy nam na to, żeby dokończyć już zoo tak dziesięć na dziesięć i żeby wybudować im taki przepiękny domek, który wam udostępnię też w galerii. Więc Jubi będzie piekła pyszności i będziemy te pyszności sprzedawać w tej jednej lodówce za ladą i to będą takie najdroższe pyszności, jakie udaje się upiec, więc niech jeszcze się dziewczyna uczy. Nie, no ja nie mogę nagrywać, jak się takie słodkie rzeczy dzieją, jak one się bawią. Pełnia jest już w swojej zagrodzie. Tak samo Pandzio. <laughs> Boże, co to wyjdzie? Ja nie wiem, co wyrośnie z Pandzia, nie? Ale jestem bardzo ciekawa. Boże, co się stało? Śmierć ko- komowożera? Sim umiera podczas prowadzenia sklepu. Co? Śmierć? Sim umiera podczas prowadzenia sklepu? Surfer wiódł szczęśliwe życie, pełne zabawy szczeniaka, smakowitych kości. Nadszedł jednak czas, by udał się do parku w niebie. Aha, czyli on ze starości właśnie umarł. O matko! <laughs> Ale szczęśliwie przeżył ten czas u nas. Pożegnajmy surfera i wszystkie zwierzątka, które zginą ze starości. Kazałam Elizie uzupełnić towary, a ona tego nie robi. Bawi się jakąś tam gumką. Boże, ja nie wiem, kurde, tragedia jest z tymi pracownikami. Chyba sobie i tak jednego zatrzymamy. Po prostu zatrudnimy jednego pracownika, a nie dwóch, bo to jest bez sensu. A nasz drugi pracownik maluje sobie, kurde, obraz, nie? Zamiast... Ja nie wiem, o co im chodzi. A i nasz pracownik poszedł sam do domu. Puh, nawet nam nic nie powiedział, po prostu gość poszedł do domu w tym momencie. dwudziesta trzecia, zamykamy sklep i co my dzisiaj mamy? Sprzedaliśmy sześć obiektów, e, suma pensji osiemset, e, uzupełnienie towaru dwa tysiące, zysk netto tysiąc pięćset. tysiąc pięćset na takim ogromnym zoo dziennie. To jest tak średnio, to nie jest jeszcze sukces, ale sukces dopiero przed nami. Jestem zadowolona tak na dziewięćdziesiąt procent, kochani. I nie spodziewałam się, że prowadzenie zoo to będzie wymagało tyle wysiłku, bo wy pewnie zobaczycie jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut tego filmu, a ja siedzę i nagrywam już piątą godzinę, bo tak długo trzeba ogarniać te zwierzęta. Boże, kocham tą pandę, serio, kocham ją.
Życzę Wam miłej środy. Mam nadzieję, że się wyrobiłam do piętnastej, ale znając życie i mnie, to pewnie się nie wyrobiłam do piętnastej. No i teraz tak, dzisiaj jest środa, w czwartek bądź w piątek pewnie zrobię takiego live'a z, tej, z tego zoo, gdzie będziemy przez dwie godziny bądź trzy godziny budować e, nowy dom June, żebyśmy mogli sprowadzić tutaj jej przyrodnie siostry i, i zapewnić im komfortowe warunki życia. Oczywiście jak skończymy budować, to udostępnię w galerii ten nowy domek, ale zanim to nie zapomniałam, czas na wakacyjnej serii fajne fanarciki. Fanarcików nadal dostaję dużo i w następnym odcinku wszystkie je będę, umieszczę po prostu na filmie, tak jak Wam obiecywałam. A ten cudowny fanarcik jest od Amlo Amlo. Mam nadzieję, że się spodoba. Oczywiście, że się spodobał i jest to oczywiście June, która daje swoje serce. To jest po prostu przepiękne. Jezu, jaki talent. Ten fanarcik jest od Magdy, nawiązanie do tej pandy, która tak super na drzewie sobie spała. I jest tutaj surfer, bo on tylko tak wroił. Laura Lorcia, dwanaście lat, jakże romantyczna scena, pierwsza miłość i to się właśnie działo ostatnio. I bardzo mi się, jestem ciekawa, jakie arciki narysujecie odnośnie tego odcinka. Co takiego wy-, wybierzecie do narysowania, bo macie jeszcze szansę. Tutaj jest właśnie ten konkretny mail. Dzięki bardzo Tobie, Laura, i wszystkim Wam, którzy wysłali, e, fanarciki, którzy mnie teraz oglądają. Zostawcie łapkę w górę. Polecam Wam również zajrzeć na Instant Gaming, tam są też różne inne gry, ale tam są najlepsze, najlepsze promocje na Simsy ever. Macie link w przypiętym komentarzu pod filmem i opisie. Pozdrawiam Was, wasza kochana Pia, buziaczki. Hejcia!